Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery Wrexham A F C. Jesteśmy w Premier League i jesteśmy już po pierwszym meczu z Brighton Hove Albion. Brameczkę strzelił nam Milo Laurent. Fantastycznie, wreszcie, wreszcie ten młody chłopak, y, nasz kapitan, zdobył bramkę. Pewnie może się troszkę odblokuje. Tak jak mówiłem ostatnio, dość taki napięty harmonogram, harmono-, do-, dość napięty terminarz. My naprawdę radzimy sobie w tym sezonie wyśmienicie. Jesteśmy na trzecim miejscu i brakuje nam tak naprawdę tylko jednego punktu, żeby znaleźć się na pierwszym miejscu. Zobaczymy, ten mecz z West Hamem będzie dość istotny. Przesymulowaliśmy sobie go i wygrywamy, a Laurent pokazuje się w tym momencie, w którym powinien i strzela dwie bardzo istotne bramki. Fantastyczna dyspozycja naszego kapitana na początku tego odcinka. Piękna sprawa. Ostatni mecz z tego takiego, powiedzmy, szybkiego tercetu meczy. Tym razem gramy z Leeds United. Ronaldo sobie odpocznie, bo widzę, że on jest troszkę podmęczony. Ktoś jeszcze? No i Pepe zejdzie sobie. Szkoda Mosura, no naprawdę szkoda mi go, że musiałem go odsunąć na, na boczny tor, no ale nie wyobrażam sobie, że grać Mosurem w momencie, kiedy mam wszystkich powyżej osiemdziesięciu. Remis. Okej, to jest dobry rezultat. Jak na trzeci mecz z rzędu i, i bez tych podstawowych zawodników, to to jest bardzo dobry rezultat. Zobaczmy, jakie tutaj mamy mhm. informacje. Najlepszy występ zaliczy dopiero wtedy, gdy... Okej, ciekawe, podoba mi się to. Nadaje tempo, piętnaście bramek w siedemnastu meczach, gole na mecz, fajnie. Nominowani obrońcy, też się cieszę. Oj, mam nadzieję, że jeszcze troszkę, jeszcze troszkę i będziemy mieli... O, Kai Havertz, proszę bardzo. osiemdziesiąt sześć overalla. I będziemy mieli jakichś swoich zawodników w tej drużynie roku. Fabio Lopes, Habib Al-Mutairi. Myślę, że pod Pepe w kontekście takiej stabilności to zdecydowanie Fabio Lopes to jest taki najlepszy, y, przykład tego, żeby zostać nominowanym do tej jedenastki, y, roku, ale musimy oczywiście zagrać w Lidze Mistrzów. Co tutaj jest napisane o Ledermanie? Słuchajcie, piłkarze. Fajnie, cieszę się, że, że mnie doceniacie. Że cenicie mnie jako swojego kumpla i jako swojego trenera. Hmm? Comiesięczny raport. Zobaczmy, czy jest tu coś ciekawego. Niestety nie. Chłop ma czarny kolor skóry, a nazywa się Ibrahim White. I mam pytanie. Kurde, no ja nie wiem, czy ja chcę robić tą krzywdę Arielowi i zostawiać go w tym składzie. No dobra, zróbmy tak.
Fajnie. W ogóle, jakie tutaj są wygórowane stawki dla tych piłkarzy, a jakie ja im płacę i, i oni się na to zgadzają. To jest coś cudownego. Patrzcie. Okej, Cristiano ma siedemdziesiąt tysięcy i to jest, to jest najwyższy, yy, najwyższa płaca, a potem dopiero drugi jest Peter Willems, Ribeiro i to wszystko jest narzucone przeze mnie tak naprawdę. Pozostali zawodnicy to w ogóle mają takie niskie pen-, penszegarze, że to jest hit. Dobra. Karlstroma sprzedaję. Hmm. Hamasza też. Czas się pozbyć kilku piłkarzy. Dobra, a my w międzyczasie jeszcze sobie zobaczymy, przejrzymy tych skautów, jak zwykle. Zrobimy tak, dowolna pozycja, kontrakt rok, klasa światowa, elegancko. No i jedziemy. O proszę, zaraz znowu mecz z West Hamem. Któż by się spodziewał, że ty nikogo nie odkryjesz. Dobra, La Liga Santander, spróbujmy kogoś wyhaczyć. Okej, cieszę się, że się zgadzacie, chłopcy. My sobie zagramy ten mecz oczywiście. No to jest mecz z Arsenalem, z czwartą drużyną, nie siódmą. My jesteśmy na czwartym miejscu w lidze. Już miałem się śmiać, że znowu, jak zwykle, Arsenal czwarty, ale to my tym razem jesteśmy na czwartej pozycji. No to jest szal-, szalony bój, bo te, te, te drużyny, z którymi my przeciwko my, którym walczymy teraz w tym momencie, czyli City, Chelsea, Liverpool, to są drużyny, które nie przegrywają meczy w lidze. Oni w ogóle nie tracą punktów. Czy to jest Bukayo Saka? Tak jest, Odegaard. To może być bramka. Ojojoj! Cristiano, co ty z... Co ty za uderzenie strzeliłeś? Kurka, no. No nie wierzę w to po prostu, nie wierzę w to. Poprzeczka po raz kolejny. Ajajaj, ale Cristiano jest za każdym razem tak blisko strzelenia bramki. Ale z tego powinien być gol. Ja tam się niepotrzebnie podpaliłem i tak uderzałem jak małpa. Dobra, dwudziesta siódma minuta. To jest już w zasadzie... Yy...
Chyba? Yy, rewanż? Rewanże, tak? Co? To nie była bramka. Ja byłem przekonany, że to jest gol. To już są rewanże, bo myśmy zaraz wygrali chyba pełne osiemnaście meczy. No to, to, to już wygląda naprawdę obiecująco. Musimy się skupić na pewno na mm, zwycięstwie przeciwko tym drużynom z góry tabeli. Jak wygramy z drużynami z góry tabeli, to to nie powinno być problemu. Wreszcie, wreszcie akcja dla nas. A to dopiero trzydziesta szósta minuta. Cristiano z piłką. Wypuszcza Lorenta. A ten umieszcza w piłkę w lewym rogu bramki. Mamy to. W ogóle bardzo ciekawa sprawa. Przeglądałem sobie, tak jak mówiłem to w poprzednim odcinku, przeglądałem sobie te karty wszystkie. No i tam Lewandowski jest chyba w ogóle trzynastą albo dwunastą kartą najlepszą w FIFA. Wiadomo, jest tam dużo zawodników z dziewięćdziesięcioma overallami, chyba od piętnastego do, do tam chyba szóstego czy siódmego miejsca, szóstego albo piątego miejsca. To są zawodnicy właśnie z overallem dziewięćdziesiąt. No ale Lewandowski jest oceniony jako ten trzynasty zawodnik. I też ciekawa sprawa, bo nie jest uznany jako najlepszy zawodnik w La Lidze, tylko jakby drugi, mimo tego, że ma ten sam overall co Courtois, to jednak przedstawiony został jako drugi najlepszy zawodnik. No i też fajnie się prezentuje ilość złotych kart polskich, bo jest ich bodajże dwadzieścia pięć, coś takiego. I w ogóle nie miałem pojęcia, że mamy jakąś obrończynię, środek obrony, która gra w P S G i ma ocenę osiemdziesiąt cztery. Bo o Ewie Pajor to myślę, że każdy słyszał, każdy wie, że to jest jedna z najlepszych zawodniczek na świecie. Top pięćdziesiąt w ogóle kart, czterdziesta dziewiąta karta najlepsza w FIFA, także to też dużo mówi. Zawodniczka Wolfsburga, ona tam jest chyba piętnasta czy szesnasta, jeśli chodzi o y, karty kobiet, także naprawdę, naprawdę wysoko. Praktycznie tak wysoko jak, jak, jak Lewandowski. A my po raz drugi dostajemy bęcki od Arsenalu przez karne. Kurde, z G K S-em tak kiedyś miałem. Grałem sobie w Lidze Europy i Arsenal w dwumeczu miał cztery karne. Shit. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Musimy to chociaż zremisować, no. Z Arsenalem przegrać to wstyd. Ze wszystkimi bym przegrał, ale z Arsenalem... Kurde! No i przegrywamy, przegrywamy. Fatalnie, fatalnie. No i ta, ta obrończyni właśnie z P S G to jest nasza druga najlepsza karta kobiet.
Ajajaj. No i uciekł nam. No, Chelsea uciekło nam na sześć punktów, Liverpool na trzy, City na cztery. Szkoda. Szkoda, bo byliśmy już naprawdę blisko. Gdybyśmy zwyciężyli w tym meczu, to już byliśmy, byliśmy tak naprawdę o krok. No trudno. Symulujemy mecz z West Hamem. Niech się dzieje wola nie. Kurde. Laurent, Lederman, Laurent, Ibrahim. No ci chłopcy to prezentują tak wysoki poziom. cztery do jednego rozbili West Ham United. Dobra, zobaczmy sobie w tak w trakcie, jak wyglądają statystyki. Cristiano piętnaście. No i Milo wrócił do gry. Milo z ośmioma brameczkami. No jakże mogło być inaczej? On musiał, on musiał wrócić do gry. piętnaście bramek Cristiano w dziewiętnastu meczach, cztery asysty. Goal participation w zasadzie jeden na mecz. Laurent wreszcie dziesięć, dziesięć, yy, osiem bramek, dwa, dwie asysty. Czyli goal and assist dziesięć. dziewiętnaście aż punktów w tej klasyfikacji ma Ibrahim. No to wygląda imponująco, ale miał wcześniej siedemnaście, także niewiele się poprawiła ta statystyka od naszego ostatniego przeglądu. Karolek wrócił, na, zwiększył swoją ocenę na siedemdziesiąt osiem. Lederman, świetny gracz. Pięczek, to jest ciekawe, że aż trzy bramki w Carabao Cup. Modest, no i wiadomo. A jak z asystami? Al-Mutairi, proszę bardzo. Na drugim miejscu Cristiano i potem Laurent. Fajnie, ciekawie. Zobaczmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o statystyki zawodników w całej lidze. Laurent jedenasty, Ronaldo pierwszy, piętnaście bramek. Tutaj Ibrahim dwanaście, ale Fernandes aż czternaście asyst. No i Lopez najlepszy, zdecydowanie najlepszy bramkarz ligi. Marcel, jesteś świetny, naprawdę, też się zdziwię, że taki gość, a robi taką robotę. Dobra. Koniec tego chwalenia tych piłkarzy. Uhuhu. To jest ciekawe. Ach, szkoda, że Himminson ma taki niski overall, bo bym go kupił. Czemu tu nigdy nie ma żadnego piłkarza, którego mogę sobie wziąć tak za darmo? W każdej FIFA to było możliwe, a tutaj coś się popsuło.
No ale dwóch takich bramkarzy. No, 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 zastanowię się nad tym. Zastanowię się nad tym, czy by nie ściągnąć jednego jako ten taki nasz y, mocny rezerwowy. Mecz z Liverpoolem. Mecz z Liverpoolem. Hmm. Wprowadzimy Arielka. Ależ te overale tutaj dobrze wyglądają, naprawdę. Kurde. Praktycznie połowa składu osiemdziesiąt cztery plus. Bo mamy tak, bocznych obrońców. Oni się rozwijają praktycznie tak samo. Był pewien moment, kiedy Ribeiro zaczął się rozwijać troszkę lepiej od Al-Mutairiego, <clears throat> ale potem Al-Mutairi wszedł za Hamasza już na stałe, no i, i nie wypuścił tej roli z rąk, co więcej dobił do poziomu Ribeiro, a w tym sezonie myślę, że jest zdecydowanie lepszy od Ribeiro, bo Ribeiro zawsze robił dobre statystyki, tam miał trochę asyst, trochę goli, no Al-Mutairi w tym sezonie siedem asyst. Fantastyczny rezultat. Zobaczmy, gramy na Anfield, na jednym z piękniejszych stadionów na świecie. Ja Liverpool, myślę, że to jest moja ulubiona drużyna w angielskiej Premier League, także tym bardziej fajnie będzie ich pokonać. Spójrzmy na skład Liverpoolu. Alisson w bramce, Trent Alexander, Klosterman, Kabak, Andrew Robertson, Harvey Elliott, Fabinho, Carvalho. No tutaj przynajmniej są jacyś nowi zawodnicy. Darwin Núñez, Mo Salah. O, to Salah chyba z Núñezem będzie na odwrót. Diaz, Evan Ferguson, o proszę, no to naprawdę ciekawi zawodnicy i tacy, których można powiedzieć, że się zna. A nie sami Regeni jak Manchester United. No i też wiadomo, dlaczego lepiej sobie radzi ten Liverpool. I piękny skład: Fabio Lopez, Ribeiro, Miranda, Ariel Mosur, Modest Sidibe, Habib Al-Mutairi, Maric, Laurent, Ben Lederman, Cristiano Ronaldo oraz Anwar Ibrahim. Kapitanem Milo Laurent. Maric z żółte, żółtą kartką, także następny mecz może pauzować, jeżeli dostanie żółtą karteczkę. No, to jest taki mocny nasz element też, Michailo Maric. Na pewno cieszę się, że go zakontraktowałem, bo on robi dużą robotę, dużą, naprawdę dużą robotę w tym środku pola. To jest taki łącznik pomiędzy ofensywą a defensywą, bo Lederman jednak ma takie bardziej mm, delikatne zadania związane z rozprowadzaniem akcji. Pięknie, do Cristiano, Cristiano. Cristiano, gol! Już jeden do zera, Wrexham prowadzi, pierwsza akcja. dwunasta minuta i Cristiano już strzela pierwszą bramkę, szesnastą w tym, w tym sezonie w barwach Wrexham A F C.
Ciekawa sytuacja, ale Salah kompletnie się pogubił. Kolejna akcja dla Liverpoolu. Liverpool jest już o dwadzieścia osiem lat młodszy od Wrexham A F C. Mo Salah. W ogóle Swindon... Y, mm, co chciałem powiedzieć? A, Wrexham y, wczoraj? Wczoraj grało, czyli szesnastego mm, z Swindon Town i tam był chyba wynik pięć do pięciu, także no konkretnie w tym Football League dwa sobie radzą. Ale Cristiano, kolejna brameczka, siedemnasta. siedemnasta brameczka. Oj, naśladował tutaj cieszynkę Rooneya w, po tym pięknym, po tej pięknej bramce przeciwko... Ja uderzymy w lewo. Pięknie, fantastycznie. Hat-trick Cristiano na Anfield. No, to się nie zdarza zbyt często, żeby ktoś strzelił hat-tricka na Anfield. Ale kto to mógł zrobić? Oczywiście. Oczywiście. Cristiano Ronaldo. osiemnaście bramek w tym sezonie. Naprawdę, no strzela jak szalony. A ciekawe, gdzie jest Messi? Bo jakby dało radę, to ja bym z wielką chęcią zakontraktował Messiego, żeby sobie zagrał na środku pola. Cristiano, cztery zero. Czwarta bramka Chrisa. Drugi raz strzela cztery bramki takiej naprawdę mocarnej drużynie. Nie będę wam mówił, komu strzelił wcześniej, ale wiedzcie, że strzelił już raz cztery bramki. Habib, Darwin Núñez. Pięknie. Jak oni będą mieli, mieli jeszcze jedną akcję i Cristiano strzeli jeszcze jedną bramkę, to ja nie mam pytań. On chyba strzelił właśnie piętnastą, szesnastą, siedemnastą, osiemnastą, dziewiętnastą bramkę w tym sezonie. Ojoj, ale brzydki faul. Miranda bez problemu odbiera piłkę. Benek, tak jak mówiłem, bardziej ofensywnie usposobiony. Zaczyna rozprowadzenie akcji. Anwar do Cristiano. Jeszcze Cristiano. Jeszcze Cristiano. Cóż za bramka Cristiano Ronaldo! Co on teraz trafił? Co on trafił w tym momencie? Co to był za gol? Oj, muszę zobaczyć powtórkę, bo ta bramka była naprawdę wybitna. Pięć bramek i mam jeszcze kolejną sytuację strzelecką dla Cristiano. Czyżby on miał strzelić sześć bramek w tym meczu? Podwójny hat-trick! Podwójny hat-trick przeciwko Liverpoolowi. To jest przecież niemożliwe. To jest niemożliwe, żeby strzelić sześć bramek Liverpoolowi.
Pogrom na Anfield. Któż by się spodziewał, że aż sześć do zera dostanie Bęcki Liverpool. No dewastacja, dewastacja drużyny The Reds. Dewastacja The Reds. De- zdecydowana dewastacja. sześć do zera. To tak się nie powinno robić. To jest niesprawiedliwe, to jest nie fair. The Reds zostało upokorzone. Modest Sidibe jeszcze tutaj gniecie, zgni zgniótł Darwina Nuneza w defensywie. Bez szans, bez szans. Fabio Lopez. O proszę, rzut karny. Jeżeli to jeszcze Fabio Lopez wybroni, to ja już pozostaję... Rzucamy się w lewo. Bez słów. Aj, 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 aj. Nunes, no, strzelił tą bramkę na sześć do jednego. Udało im się. Co nie zmienia faktu, że no dalej, kurde, no sześć bramek stracić i to jeszcze przeciwko Wrexham A F C. Co prawda Wrexham już staje się naprawdę mocną marką na... To jest dopiero drugi mecz Darwina Nuneza w tym sezonie. Czy oni oszaleli? Jeszcze jedna akcja. Boże, niech ten mecz już się skończy. Po co oni w ogóle próbują tutaj kontynuować walkę przeciwko nam? Modest. Koniec meczu. sześć do jednego. Pogrom, pogrom na Anfield. The Reds są zmiażdżeni. Cristiano strzelił podwójny, podwójnego hat-tricka w meczu przeciwko takiej ekipie jak Liverpool. No niesamowite. Zobaczmy jeszcze raz tą bramkę. Nie, to nie była ta bramka. To była ta bramka. Piękny gol. Orbitująca. Cyk. Piękny strzał, patrzcie. Smyk. No, coś wyjątkowego. Coś naprawdę wyjątkowego. Takiej urody bramkę wsadzić Liverpoolowi i to jeszcze do, na pięć do zera. No, Liverpool był bezsilny. Oj, myślę, że przy takiej grze ofensywnej... O proszę, kilka ofert transferowych. Dobra, to zrobimy tak. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Przejdę sobie teraz te kilka meczy z, trak-, w trakcie okienka transferowego i spotykamy się już pierwszego stycznia. Zostawcie lajka, subskrypcję, trzymajcie się, cześć.